I Darek, to ty
Janek i siostra matka Grażynka. Zaraz powitamy młodą parę. Państwa. No panowie dżentelmeni pomagają swoim partnerkom. Zapraszamy do stodoły młodych i starszych.
Witamy młodych. Ja popatrz, ile mam. Witamy młodych chlebem i solą, żeby nigdy nie zabrakło wam chleba, soli i okowity oczywiście. Co wybierasz, chleb czy pana młodego?
Chleb, sól i pana młodego, żeby pracował na niego.
O!
Brawo, pani młoda!
Szczęścia, zdrowia młodej parze.
Zjedzcie. A później weźcie z rąk taty kieliszki. Tak?
Zdrowia dla was.
Za zdrowie młodej pary, para młoda spełnia ten toast. Nie będziemy tłuc szkła, żeby nikomu potem się nic złego nie stało. Chociaż tradycyjnie powinniśmy, tak?
Tak, ale...
Ale kochani, najważniejsze, że cieszymy się, że jesteście z nami i zaproście wszystkich gości do środka.
Ale pan młody powinien panną młodą przez próg przenieść.
Tak, to my ale nie wypili jeszcze.
Proszę, o. A do dna?
Może wypijcie.
Do dna.
Wypijcie do dna, za szczęście, za pomyślność, za zdrowie.
Do dna, do dna wypić. Do dna wypić i proszę, do dna.
Tak. I teraz
Dziękujemy za Państwa obecność w tej niezwykle bardzo ważnej dla nas chwili i zapraszamy na najlepszą imprezę w tym roku!
pani młoda w górę i do stodoły! I starsi za nami! Idziecie, siadajcie tam.
Prosimy wszystkich gości.
Drodzy goście, nie siadamy jeszcze, ponieważ tradycyjnie, tak jak kiedyś na wsi bywało, czy w stodole, czy w chałupie, wszyscy na stojąco zaśpiewamy pod Twą obronę, a więc to jest poważna chwila, poważny moment przy akordeonie. Czy wszyscy już są gotowi? Dobrze.
Pod Twą obronę, Ojcze na niebie, grono Twych dzieci swój powierza los. Ty im błogosław, ratuj w potrzebie i broń od zguby, gdy zagraża cios. Ty im błogosław, ratuj w potrzebie i broń od zguby, gdy zagraża cios.
Dziękujemy. Możemy usiąść już, proszę Państwa. Rozgośćmy się. Za chwilę będzie pierwszy toast, pierwszy taniec, ale za chwilę nasz DJ, nasz wodzirej weselny, który nas będzie dzisiaj tutaj bawił. Mam nadzieję, że długo Państwo pozostaną z nami, bo będą i oczepiny. Musi przygotować się do tego. Państwo też przygotujcie swoje kieliszeczki, napełnijcie je, bo za chwileczkę będzie pierwszy toast za zdrowie młodej pary. Bardzo prosimy.
Szanowni Państwo, a więc pełniąc dzisiaj rolę drużby, bardzo serdecznie Państwa zapraszam do wzniesienia toastu za naszych nowożeńców. Tutaj pani młoda, jak widać, bardzo piękna, pan młody, pani młoda Natalia, pan młody Adaś też bardzo piękny. Także proszę Państwa, i także witam moją druhnę, starszą druhnę i witam siebie.
Proszę Państwa, zaproszenie już było, więc wszyscy napełniamy. Kto co ma, kubeczek, czy szklanka, czy kieliszek, wszystko jedno, abyście Państwo się dobrze tutaj dzisiaj bawili.
Starszy, a mnie też witasz?
A jak nie ma, to se nalej, będziemy jeszcze to śpiewać.
Mnie też witasz?
I tak, Jarka też witamy.
<laughs> No to cześć, starszy.
O, i tego chłopczyka też witamy, prawda? Bo on już niecierpliwością się nie może doczekać, kiedy będzie tańczył. No to co? Pierwszy toast za zdrowie młodej pary. Wstajemy i z całego serca śpiewamy.
100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 Lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Niech im gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie wypije, niech pod stołem zaśnie. A kto z nami nie wypije, niech pod stołem zaśnie. I jeszcze jeden, i jeszcze raz. 100 lat, 100 lat niech żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat niech żyją nam. I jeszcze jeden, i jeszcze raz. 100 lat, 100 lat niech żyją nam. W zdrowiu, w szczęściu, 100 lat niech żyją nam.
No nareszcie się napijmy, proszę Państwa, za zdrowie młodej, ale tak, po raz pierwszy i spróbujcie, czy ta wódka wam
Zdrówko Państwa młodych po raz pierwszy. Gorzka wódka, nie będziemy pili. Trzeba, żeby państwo młodzi wódkę osłodzili. Gorzka, trzeba, żeby państwo młodzi wódkę osłodzili. Ona temu winna, ona temu winna. Pocałować go powinna, ona temu winna, ona temu winna. Pocałować go powinna, on jest temu winien. On jest temu winien, pocałować go powinien. On jest temu winien, on jest temu winien. Pocałować go powinien. Młody nie bądź smyczkiem, młody nie bądź smyczkiem i pocałuj ją z języczkiem. Młody nie bądź smyczkiem i... Przepraszam, ja mam pytanie, jak ktoś im dowody sprawdził? Może oni jeszcze niepełnoletni się tak wstydzą, co? Żartowałem. Gorzka wódka, gorzka wódka, trzeba ją osłodzić. Młody młodą pocałuje, nie będzie im szkodzić. Gorzka wódka, gorzka wódka, nie będziemy pili. Trzeba, żeby państwo młodzi wódkę osłodzili. Gorzko, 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 gorzko. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, trzymaj, trzymaj, siedem, osiem, dziewięć, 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 9, 9, 9 i 10! I brawo państwo młodzi!
Całkiem nieźle, kochani.
Słodka wódka, słodka wódka, już będziemy pili, bo nam właśnie państwo młodzi wódkę osłodzili. Zatem za zdrówko do dna, proszę bardzo.
Dziękujemy! Wypijcie do dna za zdrowie młodej pary, kochani.
Tradycyjnie jak na weselu, teraz nadwątlone siły trzeba poreperować, wobec tego życzymy smacznego. Kto ma do czego sięgnąć, częstujemy się, może po sąsiedzku gdzieś jakieś uprzejmości.
Może jeden drugiego poczęstuje.
Mam nadzieję, że po pierwszych taktach dołączycie do nas. My świetnie tańczymy, ale chcemy to zrobić z wami.
Dobrze, dobrze. Kto się tutaj zmieści, to zapraszamy. Chwilę tańczą sami, a później jak ktoś bardzo chce, to otoczy kółeczkiem młodą parę.
Bardzo wskazane kółeczko wokół pary młodej, także można się od razu włączyć.
Bawimy się.
Zatem pierwsza piosenka ze specjalną dedykacją dla państwa młodych, z najlepszymi życzeniami na nowej drodze życia i zapraszamy do tańca.
Dodajmy brawami otuchy.
No zagra orkiestra.
Już, już zaczyna.
Coś zepsuło się.
Możemy klaskać! Możemy klaskać, tak, pomagać.
Można w kółeczko dołączać, prosimy.
Może nie wszyscy na raz, ale prosimy bardzo.
Brawo! Duże brawa dla młodej pary. Tak? Pozwólmy im chwilę odpocząć. Młodzi sobie usiądą. Kochani, my tutaj serwujemy kolejne utwory do potańczenia.